Cześć, z tej strony addept. Dzisiaj bitwa na Charioteerze, a bohaterem bitwy jest ja_voli_mlijeko. Pilzno. Bitwa standardowa, losowanie. Jak odwrócić tabelę, to prawie że na czele, nie? O, tak. <laughs> Nie no, ale tak źle nie ma. Parę dziewiątek. Natomiast mapa może nie do końca pasować. Ale to może nie pasować mi na przykład, może nie pasować, nie wiem, innym widzom. Natomiast no, jeżeli chodzi o naszego bohatera, to jemu wszystko pasuje. Wszystkie mapy, wszystkie pojazdy, wszyscy przeciwnicy i wszystkie artylerie oczywiście. Artylerii sztuk 1 na stronę. No i zobaczmy. Pierwszy strzał udany. Nie przebito pancerza. Także... Ale cud w ogóle, że został przeciwnik trafiony. No, ale kolejny już skuteczny. Nasz bohater oczywiście się zaświeci. Dobrze, że z przodu operują kołowce. I no, Skorpion jak na dojeździe oberwał. Także dobrze, że naszego bohatera wylosowało, a akurat przy tej prawej stronie mógł szybciej dojechać niż ten Skorpion. Nie oberwał, nie został wyspotowany wcześniej. No i teraz może działać. No. To się nazywa strzał. To się nazywa strzał, ale i tak nasze kołowce mają przerąbane. Nie jest łatwo trafić takiego przeciwnika, chyba że właśnie FV4202. Oż ty. Celowo Skorpiona. <laughs> Oberwał nasz bohater, ale na szczęście bez większych szkód. O tak, no coś tam uszkodzili, coś tam ten, ale ostatecznie nie ma tak źle. No rozhulali się przeciwnicy. No zabrakło troszeczkę tego wsparcia, a teraz nasz bohater będzie na permie świecony. To jest niekomfortowa sytuacja. Bardzo niekomfortowa, zwłaszcza dla Skorpiona, bo wiemy, że tam FV4202 miał przestrzał z tej lewej strony. No i jeszcze artyleria będzie łupać, więc Skorpion tego nie przeżyje. Nie ma szans. Co może zrobić nasz bohater? Spróbować się wycofać, albo też zjechać na tego LTK, przeszarżować, stracić połowę HP, co najmniej połowę HP. I ogólnie musi ruszyć tyłek, no.
<laughs> Okej, okej. No albo nie musi, przeciwnicy już jadą do niego. Jeszcze mamy tutaj no, Bulldoga. Eltek się wychyla. Dobrze, że Bulldog tutaj wycofuje się. No i jest ten Elciuch. Czy był sobie Elciuch? Także sytuacja chwilowo opanowana. No nawet więcej niż chwilowo. Przeciwnik zginął w pięknej katastrofie. Także przeszarżował wróg. Natomiast troszeczkę zabrakło wsparcia tym wszystkim lightom i kołowcom przeciwnika. Dopiero teraz ruszył się jakiś spóźniony CS. No i nasz Ru postanowił coś zaświecić. Ma mało HP, ale może jeszcze coś tam wykryje. No dobra. T49 w pobliżu. Widać buraskę. No to ładnie oberwała. Ogólnie podziwiam, jak Kuba po prostu strzela. Z taką lekkością, z taką łatwością te wszystkie poprawki bierze na te szybkie pojazdy przeciwnika. No naprawdę, ma miarkę wokół. Albo po prostu naprawdę nakleił sobie miarkę na ekran. <laughs> Też tak może być. I wszystko, no tak, odległość taka i taka, namiar 20 centymetrów, okej. Ognia! No i wtedy wszystko wpada. No chyba tak musi być, naprawdę. Także wszystkie te podziałki zamontowane, to są tak zwane fizyczne cheaty. <laughs> Dobra, ale zobaczmy, co tutaj się będzie działo. No. Conway. Nasz bohater ma trochę HP. Conway tego HP będzie miał mniej. Udało się go trafić. Nie myślałem, że nasz bohater zdąży. Przeciwnik już był praktycznie za ścianką, ale to wiadomo, to kolejne cheaty. No, FV zniknął i ogólnie większość przeciwników już poznikała. Trzeba byłoby się ruszyć, wybrać w kierunku nie wiem którym, którymś, tam gdzie będzie więcej damage'u, gdzie będzie można zrobić jeszcze jakieś obrażenia. O, tutaj widać Isu i Isu się raczej nie wycofa, bo jest na gęsi. Ładny strzał. Isu nie żyje.
Chrysler, no on raczej długo może przeżyć, bo ma jakiś tam pancerz. Zresztą jeszcze ma wsparcie T10. Artyleria już na pewno gdzieś tam umiera, a nasz bohater szarżuje. Szarżuje. No, zobaczymy, jak ta szarża będzie wyglądać. <laughs> Raczej nieciekawie. Tak sądzę. No tak. Tak. Piękna szarża, piękna szarża. W tym zwrot uciekamy. No tak. Teraz co dalej? Przeciwnik na pewno się dobrze ustawi, ale też trzeba wreszcie się ruszyć. <laughs> Dobrze, drzwi uratowały naszego bohatera. Trzeba się ruszyć, bo jednak wszyscy się na tego Chryslera rzucą. No i ostatecznie udało się. Jeszcze została artyleria i nawet artę widać, tylko czy uda się oddać jeszcze jeden strzał? Udało się. Przejdźmy do wyników. I tak, siemka addept, no fajnie, że ktoś mnie pozdrawia. Ja, no też, no niech będzie, pozdrawiam. <laughs> Okej, no to siemka, no siemka. Siema.pl. <clears throat> Aż się wzruszyłem. Dobra, to jest pierwsza bitwa, którą tego dnia nagrywam, więc nie przesadzajmy, trzeba oszczędzać głos, więc krótko załatwimy sprawę. Pierwsza odznaka biegłości, masterka, duży kaliber i czołgista kamper. No tego akurat się spodziewałem, no ale głos i tak mi ze wzruszenia po prostu pada. Ta siemka addept mnie rozwaliło. Bo wynik to tak, no też, no trochę rozwala, no. Charioterem 6200, 5 fragów, 1570 expa. No nie, no słabo, słabo. Celność, tak jak już wspominałem w samej bitwie, no słaba. Słaba, słaba, ja bym lepiej celował, ja bym lepiej strzelał, to na pewno, wy również. Cała bitwa 6 minut 26 sekund. W ogóle nie ma tutaj jakiejś asy za bardzo, spota, niczego nie ma, to było tylko takie sobie strzelanko. Nawet nie fajne, ale to jest Pilzno, tutaj nie spodziewajcie się fajerwerków. No i zresztą wiadomo, naczelny kamper kanału Addepta, ja woli mleko w akcji, więc ten medal to jest norma u niego. <laughs> Nie, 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 no, śmieję się teraz. Dobra, okej, wszystkiego dobrego w nowym roku wszystkim życzę. Tyle na dziś, dziękuję za uwagę, do usłyszenia.